Cześć! Ostatnio od wielu klientów otrzymujemy zapytania, w jaki sposób mogę zablokować swój sklep, swoją stronę internetową przed użytkownikami z Rosji i Białorusi. Jest na to kilka sposobów. Pokażę Ci dzisiaj, w jaki sposób dokonać tego za pomocą bezpłatnej wersji CloudFlare. Po zalogowaniu się do swojego konta CloudFlare oraz wybraniu domeny, na której chcemy zablokować ten ruch, wybieramy przedział 30 dni w statystykach, abyśmy mogli ocenić, jaką ilość ruchu z tych dwóch krajów posiadamy w naszym serwisie. Na interaktywnej mapie możemy zobaczyć konkretną liczbę requestów, czyli żądań wysyłanych przez ludzi, serwery bądź dowolne inne maszyny, które łączą się z naszym serwisem. W tabelce poniżej możemy również zobaczyć zestawienie wszystkich krajów. Występuje Russian Federation. Jeżeli chcemy zablokować, przechodzimy do Security, WAF, czyli Web Application Firewall i widzimy, że mamy 5 dostępnych opcji firewalla bezpłatnie. Tworzymy nową regułę, nadajemy jej nazwę ID na chuj na przykład. Następnie wybieramy z field country, czyli kraj, operator wybieramy is in, czyli jest w i wyszukujemy Russian Federation, gdyż nie jest to Rosja, po angielsku jest to Russian Federation i Belarus. Możemy wybrać również inne kraje, jeżeli chcemy, na przykład Chiny. Klikamy Deploy Firewall Rule i po chwili przeładowania mamy aktywną blokadę. Sprawdźmy, jak działa taka blokada w praktyce, jeżeli bylibyśmy w Rosji lub Białorusi. Przechodzimy na nasz serwis, w którym mamy zainstalowany i skonfigurowany CloudFlare. W naszym przypadku jest to jakimkurierem.pl i w taki sposób widzi nas każdy użytkownik z Polski czy z innego kraju, który nie został zablokowany. A tak będzie widział serwis każdy łączący się z Rosji i Białorusi. Nie możemy tej strony personalizować, czyli nie możemy tutaj wstawić pięknego mema z ID na chuj, gdyż jest to komunikat wyświetlany bezpośrednio przez CloudFlare i nie mamy na niego wpływu. Ale zaletą tego rozwiązania jest fakt, że to CloudFlare bierze na siebie ciężar blokowania tego ruchu i ci użytkownicy nie docierają kompletnie do naszego serwera. Oszczędzamy dzięki temu zasoby i nasza strona działa szybciej. Powróćmy do naszego panelu CloudFlare i statystyk Security WAF. Widzimy tutaj aktywność z ostatnich 24 godzin, czyli zostały zablokowane dwie osoby bądź inne urządzenia. Czy jest to rozwiązanie w 100% skuteczne?
Nie. Wystarczy, że ci użytkownicy połączą się na przykład przez serwer VPN i będą udawali przez to, że łączą się z innego kraju na świecie. W ten sposób też Rosjanie obchodzą inne blokady regionalne tego typu, ale niestety nie ma innych skutecznych form zabezpieczenia się przed tym. Nie poradzili sobie z tym nawet tacy giganci jak Netflix czy inni VOD operatorzy, do których możemy się łączyć, korzystając z VPN-a z innych krajów. Niemniej warto spróbować, warto to ograniczać, bo większość ruchu, a na pewno ten automatyczny z botów, spamerów zostanie zablokowany. Pamiętaj jednak, że nie blokuje to ruchu poczty e-mail, ta dotrze do Ciebie bez problemu. Jeżeli potrzebujesz pomocy w konfiguracji Cloudflare, zapraszam do kontaktu. www.rewizja.net.